Cześć wam wszystkim, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii The Binding of Isaac Afterbirth. I to jest odcinek numer, nie wiem który, chyba ósmy. Tak mi się kojarzy. Nie mam pewności. Ale tak mi się kojarzy, więc powiedzmy, że tak jest.
Nie, tak nie jest. A, bo to nagrywa.
Czemu mi dajesz jakieś gówniane rady? Nie chcę twoich rad. Daj mi hajs. Znaczy, w sensie, ja ci daję hajs, a ty mi powinieneś dać ten. Matko, co za ty. O nie, daj mi to, to się bardziej opłaca. Ja chciałam, żeby mi dał Soul Hearta, a ten mi kurde jakieś rady.
Nie.
Tu w Spades użyję. I drugie tu w Spades też mogę użyć. O, dwie sakwy. Użyję tego. Hierofant też użyję. Użyję. The Lovers użyję. Użyję. The Emperor. Magician użyję. Znaczy nie użyję. Ech. Puberty, nie wiem nawet nadal co to robi, nikt mi nie chce powiedzieć od kilku lat, znaczy od roku nikt mi nie chce powiedzieć, co robi Puberty.
Nic.
No, głupio wyglądam.
Jesteś poczoplany.
O! Ty, jak on zakręca ten laser! To jest jakiś rajd. Patrz.
Zuziu, to nie ta gra.
Co? Jaki rajd?
Co?
Ale nie, mi nie chodziło o rajd taki pokemonowy, tylko taki rajd e, samochodowy. E.
Rajdowiec.
A, w zasadzie. Ty masz dobry pomysł, Kacper. Można by sprawdzić, czy teraz nie ma jakiegoś rajdu w Pokemonach. Bo gdybyś to ktoś nie wiedział, to tak gramy w Pokemony.
Może kiedyś będzie odcinek.
Może.
Może.
Dobra, i sprawdzę zaraz w Pokemonkach. Kliknę sobie Poke. Dobra, i idziemy dalej.
Wbijajcie na mój kanał.
O, sorry. Zapomniałam, że mam dźwięk włączony. To była muzyczka z Pokemonów, jakby ktoś nie wiedział.
No bo
Bo włączam Pokemony, jak już mówiłam.
nikt tego nie wie.
Pokemony wcale nie, nie są dość popularną grą. Nie, nikt nie wie, co to jest.
Nie, generalnie to Pokemony już umarły dla wielu osób.
Tak, w sensie my, my dalej lubimy. Ja nie wiem, czemu dużo osób uważa, że one takie są tam.
Zuzka, na wiele gier takich fajnych jest na początku hype, że ciągle
No, jest takie coś, że takie, o matko, ale to super! No i ten, a potem nie.
cisną przez dwa miesiące, a potem mają tę grę w dupie.
No, tak jak na przykład było z y, Fortnite'em, że Fortnite był taki super przez kilka miesięcy, a potem, a, Fortnite, o.
Dupa. Teraz już nikt nie wie.
Teraz, o, Brawl Stars, ale super!
Ale Brawl Stars już Zuzka się trzyma e, e, rok już.
Brock.
Rok.
Mi się wydaje, że krócej.
Mm. W styczniu wszyscy zaczęli nagle w to, to lubić i w to grać.
W sensie, ja nie wiem, o co chodzi w tej grze, ale wiem, że to jest jakiś y, um, ktoś tam, że musisz pokonać i tam jakieś są bomby, czy coś.
Nie, <laughs> nie ma.
Raid, rajdziku jesteś? O, ben, jest rajd na Ekansa.
Świetnie, to idę zbić.
Ale poczekaj na mnie.
Sama go zbijesz.
Ale ja chcę Ekansa. W sensie mam Arboka. Wczoraj, wczoraj zdobyłam Argo... Arbo...
Może być shiny. A zresztą dostaniemy expa.
A co, co mówiłeś, że jeszcze raz co? Bo nie słucham cię. Że, że może być Ekans Shiny? No właśnie, moim zdaniem, moim zdaniem właśnie się opłaca.
I będzie exp.
No nie. W sensie wczoraj zdobyłam Arboka i w sumie jestem z tego zadowolona.
Wczoraj zdobyłaś pierwszego legendara i pierwszego shiny.
Tak. Właśnie, mam Moltresa, jeśli chcecie wiedzieć. A jak nie chcecie, no to trudno.
A ja mam Enteja i Latiosa. Wczoraj w ogóle chodziliśmy na po byliśmy na Pokemonach przez godzinę.
No. I tu byliśmy fajne Pokemony. Jak, jak ktoś z was, kto mnie ogląda, ma Pokemony, to niech, niech, niech napisze w komentarzu, to będzie fajnie.
I może zrobimy tak, że będziemy friendami. Jezus Maria.
Jakby co, to ja się nazywam y, Zuzia jeden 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 dwa dwa zero zero sześć i wszystko ciągiem. Em, nie wiem, czy zgadniecie, e, czemu tak się nazywam, ale Kacper to wie i mogę wam w sumie powiedzieć, bo to nie jest żadna tajemnica. E, urodziłam się jedenastego dwunastego dwa tysiące szóstego, dlatego tak się nazywam. Bo inne nazwy były zajęte, więc stwierdziłam, a dobra, nazwę się swoją datą urodzin. Często się tak nazywam, bo to po prostu jakby... Mm, ch-, wydaje mi się, że nie jest tak strasznie dużo Zuś, które urodziły się jedenastego grudnia dwa tysiące szóstego.
Ale na pewno są dwie.
Ale c-, jakby jako nazwa to to jest spoko, moja data urodzenia, ale jako hasło to już niekoniecznie. Bo zobaczcie, jeden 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 dwa dwa zero zero sześć. Jakby nie jest to takie super łatwe do odgadnięcia, bo jednak jest dużo liczb, ale dałoby się to w miarę odgadnąć, więc jakby nie biorę tego jako hasło.
To nawet nie chodzi o to, że to nie brzmi dobrze jako hasło, tylko chodzi o to, że po prostu daty się nie ustawia jako hasło.
No tak, ale ja generalnie tak... A, myślałam, że nie podjedziesz, debie.
Kurde! Zaraz z tego pada wypier... przez okno. Ja psi.
Ty no przecież uciekłam, człowieku.
Dobra. Wal się. E, idę po pada od playaka. W dupie cię mam. Gdzie są moje pady? Ukradłaś mi pady ze stołu.
Yy, nie, to nie ja.
Nie.
Ale ich tam nie ma od kilku dni.
Tak. E, gram w najbardziej wkurzającą grę na świecie. Ale ją kocham.
Mm.
Ej, nie włączaj się. O, działa! I super, bo na tym padzie mi się lepiej gra.
Jakby miałam za dużo żerc, więc poszłam na boss rusha i już ich nie mam tak dużo. Nie liczę fal, gdyby ktoś pytał, więc nie wiem, gdzie jestem i dokąd zamierzam, znaczy kiedy skończę.
A, czas jest okej. Czemu ty mi się... O kurde.
O, ale unlocked, you unlocked catacombs, podoba mi się to. Zawsze jakieś um, dodatkowe nowe rzeczy śmieszne.
Ale tym się wygodnie gra.
Ja Cellar to mam odblokowane? Tak się pytam. Tak, Two of Hearts to jest teraz najlepsza karta na świecie. Najbardziej potrzebna mi. Teraz. Mhm.
Ej, może nie... Uuu.
O, co to jest missing no? Nie mam pojęcia. Trudno.
Tak! Od razu druga strona.
Dobra, idziemy teraz. O nie! Ta bułka mi zniknął, cholera. Mogłam sobie dostać dodatkowe te.
Muszę się przyzwyczaić do tego pada.
Ej, Kac... Kacper, możesz zastopować swoją grę?
No.
To weź, zobacz na moim telefonie, ile jeszcze jest ten rajd na Ekansa.
trzydzieści pięć minut. O, Duduło.
Co?
Duduło.
A ja... Nie, ja, ja go nie mam.
No wiem, ale jest blisko.
Gdzie? Na rondzie?
Na rondzie.
To będziemy mogli za chwilę pójść, o ile nie zniknie.
Chyba, ale... Chyba na rondzie. Na placu zabaw. Ale Pokemony są dość krótko. Za chwilę wracam.
Takie powiedzmy pięć minut.
Za chwilę wracam.
A co sobie podgrzewałeś?
Nie.
Jak to?
Nie, to ci się wydawało, bo kot walnął w miskę.
A.
Czekaj, ja założę skarpetkę i za chwilę wracam.
A po co ci skarpetki?
I twój telefon.
Chcesz wyjść beze mnie?
Nie, idę na Duduło. Chociaż w sumie nie, nie chcę mi się. Dam ci Duduło przy, przez trade'a. Przy tego pewnego problemu.
No właśnie, bo w zadaniu mam trade'a.
To nawet nie o to chodzi, nie chce mi się iść.
To też wiem. To jest oczywiste.
Mam słaby kabel w sumie, żeby grać.
Loki's Horns! A, wydawało... A nie, to odblokowano swoim wtedy dzisiaj rano.
Co?
Biorę. Biorę. Tylko teraz pewnie... A nie, w sumie... O, Lewiatan! <laughs> O nie! Weź, koleś, wyłącz mi telefon. Bo zaraz mi się rozładuje. Zanim, zanim pójdziemy... E, poczekajcie, ludzie.
O Jezu.
E, muszę sobie podłączyć telefon, bo mi się rozładuje i będzie przypał.
A i nie będziesz kończyć ten odcinek niedługo.
Dobra, przyszłam. Postaram się przejść to piętro do końca odcinka, ale nie wiem, czy mi się uda.
Raczej nie. Czy jest to jakiś boss?
Na pewno.
Chyba wszystko to to jeszcze. Musiał jakiś lepszy kabel znaleźć. W sumie to ja nie będę szedł.
Przeszłam, koniec. Nie ma Devil Roomu, więc nie ma Sheolu. Więc to na tyle w tym odcinku. Trzymajcie się. No i mamy Rubber Cement. <laughs> Jeszcze raz. Więc to na tyle w tym odcinku. Trzymajcie się, no i cześć!